Droga startowa i płyta postojowa. Katowickie lotnisko inwestuje w infrastrukturę. Do gaszenia, odśnieżania i sprzątania. Nowe wozy lotniskowych służb w Katowicach. Unijne miliony na Cygaro, czyli przebudowa drogi krajowej nr 79 w Jaworznie. Międzynarodowy Port Lotniczy Katowice w Pyrzowicach. Pod względem liczby odprawianych pasażerów to trzecie lotnisko w Polsce, czwarte jeśli chodzi o ilość operacji lotniczych rocznie. Rozbudowa i modernizacja infrastruktury lotniskowej i portowej to projekt kluczowy dla rozwoju portu.
Dla lotniska jest to bardzo duża inwestycja. Bez wsparcia środkami unijnymi byłaby bardzo trudna do udźwignięcia przez zarządzającego.
Pierwszy element projektu, rozbudowa istniejącej płyty postojowej, jest już na ukończeniu. Niedługo będą z niej korzystać lądujące na lotnisku samoloty.
Modernizujemy stare nawierzchnie postojowe oraz budujemy nowe stanowiska postojowe. To będzie 15 nowych stanowisk postojowych lub zamiennie 13 dla większych statków powietrznych, co prawie dwukrotnie zwiększa możliwości przyjmowania statków powietrznych do obsługi pasażerskiej.
Teraz przed zarządem lotniska kolejne wyzwanie – budowa nowej drogi startowej. Po ukończeniu inwestycji stara droga wykorzystywana będzie jako droga kołowania. Koszt całego projektu to 412 milionów złotych. 157 milionów lotnisko dostanie z unijnego programu Infrastruktura i Środowisko. Jego realizacja przełoży się bezpośrednio na wzrost przepustowości portu lotniczego z 2,4 miliona do 4 milionów pasażerów rocznie. A już dziś na przyjmowanie większej ilości samolotów przygotowane są służby odpowiedzialne za bezpieczeństwo na katowickim lotnisku. Strażacy cieszą się z dwóch nowych wozów gaśniczych, zakupionych dzięki unijnemu dofinansowaniu.
To jest najwyższa półka w samochodach lotniskowych na świecie. Niektóre lotniska nawet na zachodzie mogą nam pozazdrościć takich samochodów.
Nasze pantery są szybkie, zwinne, a przede wszystkim skuteczne, mówią strażacy. Jeden z wozów dysponuje 17-metrowym wysięgnikiem z działkiem wodno-piaskowo-proszkowym i przebijakiem do przebijania kadłuba samolotu. Kiedyś o takim sprzęcie można było jedynie pomarzyć.
To jest przepaść, no kilkanaście, 20 lat to jest jednak inna generacja tych samochodów.
To samo można powiedzieć o dwóch nowych wozach dla służb odpowiedzialnych za letnie i zimowe utrzymanie lotniska. Dzięki ich zakupowi uporządkowanie pasa startowego, nawet w bardzo trudnych warunkach pogodowych, nie stanowi już problemu.
Te nowe maszyny są bardzo wydajne, umożliwiają szybkie usunięcie śniegu w przypadku jakichś intensywnych opadów. Jesteśmy w tej chwili w stanie przygotować drogę startową do lądowania w ciągu mniej więcej 10 minut. Wcześniej uzyskanie takich czasów byłoby bardzo trudne.
Zakup wszystkich czterech wozów dla lotniskowych służb kosztował 10 milionów złotych. Ponad 7 milionów udało się pozyskać z Unii Europejskiej. Droga krajowa nr 79 w Jaworznie. Jej skrzyżowania z ulicami Puszkina i Szczakowską do niedawna były jednymi z najniebezpieczniejszych miejsc w mieście. Kierowcy narzekali na korki, sporo było tu wypadków. Słowem, rozwiązania komunikacyjne nie gwarantowały sprawnego i bezpiecznego poruszania się po mieście. To miejsce musiało się zmienić. Powstała koncepcja, by zbudować tu skrzyżowanie typu cygaro.
Samochody chcące przejechać na drugą stronę muszą wykonać manewr zawracania po tym nowym rondzie. I tak samo samochody jadące z tej strony, chcące zawrócić, tak samo muszą zawrócić po rondzie i poruszać się ruchem kołowym. Powstaje pewnego rodzaju azyl bezpieczeństwa. Nie ma bezpośredniego przecinania pasów pod kątem prostym, tylko służą do tego pasy włączania i wyłączania.
Inwestycja pod nazwą Miasto twarzą do autostrady, etap piąty, jest już na ukończeniu.
Korzyść ogromna, ponieważ za pieniądze unijne wykonujemy duże zadanie, którego byśmy sami w stanie nie byli wykonać za pieniądze miasta.
Ale poprawa bezpieczeństwa drogowego w mieście to nie wszystko. Dzięki przebudowie drogi krajowej nr 79 w Jaworznie otwierają się nowe perspektywy na rozwój gospodarczy.
W ramach tego samego rozwiązania komunikujemy również obszar aktywności gospodarczej, na której, mam nadzieję, zawitają wkrótce inwestorzy i będzie to przynosiło również miastu korzyści ekonomiczne, czyli wpływ do kasy.
I tak właśnie powinny być wykorzystywane unijne dotacje. W tym przypadku chodzi o 16 milionów złotych. Cały koszt inwestycji to prawie 24 miliony.